Dzisiaj w Warszawie odbywa się szczególne wydarzenie, Międzynarodowy Creathon adresowany do młodzieży. I podczas tego wydarzenia my otworzyliśmy się w 100% na pomysły, na kreatywność młodych ludzi. Młodzież ma wymyślić kampanię medialną adresowaną do ich rówieśników, kampanię, która ma rozwijać umiejętności cyfrowe, szczególnie te, które są ważne dla lepszego radzenia sobie z dezinformacją, ale też po prostu radzenia sobie w sieci z zagrożeniami, na jakie mogą trafić.
Uważam, że największym problemem jest natłok informacji i fakt, że my jako młodzież nie potrafimy wyciągnąć jednej spójnej konkluzji i własnego zdania na ten temat i czujemy się bardzo zagubieni w ilości źródeł, które mamy.
Bardzo szybko internet potrafi zmienić nasze poglądy, pokazać nam pewną informację, która wcale nie musi być prawdziwa.
I think it's very important to give youngsters a voice to speak about cybersecurity because they live <laughs> in a digital world.
Uważam, że idealny internet nie istnieje, bo żyjemy w nieidealnym świecie.
For me, disinformation is the action of saying a false information with the purpose of mistelling people.
The main problem with disinformation is that people believe in fake news and they spread more, and other people believe, and it can make big social problems because people can have untrue opinions and it can make problems in society. It can break apart people, it can break apart families.
I strongly believe that the youngsters have voices and they know how to use them. But I also believe that we should empower them, we should equip them with competencies and information in order to strongly use their voices and become a strong agent of changes in this digital world.